No. Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry Państwu, Dariusz Król,
Michał Gral. Zaczynam wiadomości. We wtorek Jerzy Buzek przedstawił prezydentowi Aleksandrowi Kwaśniewskiemu skład swojego gabinetu. Wicepremier, minister finansów, przewodniczący K E R M Leszek Balcerowicz.
minister pracy i polityki socjalnej Longin Komołowski,
Wicepremier, minister spraw wewnętrznych i administracji to Janusz Tomaszewski.
minister edukacji narodowej Mirosław Handke,
Minister spraw zagranicznych Bronisław Geremek.
minister kultury Joanna Wnuk-Nazarowa,
Minister obrony narodowej Janusz Onyszkiewicz.
minister rolnictwa Jacek Janiszewski,
Minister skarbu Emil Wąsacz.
szef Komitetu Integracji Europejskiej Ryszard Czarnecki.
Minister gospodarki Janusz Szejchow. Minister sprawiedliwości Hanna Suchocka. Minister zdrowia Wiesław Masykowicz. Minister transportu Eugeniusz Morawski. Minister ochrony środowiska Jan Szyszko. Minister łączności Marek Zdrojewski.
Świat. Giełdy odżywają. Światowe giełdy odrabiają straty po czarnym poniedziałku. Wskaźniki kursów akcji poszły w górę we Frankfurcie nad Menem, Londynie, Paryżu, Sztokholmie i Brukseli. <laughs> Giełdy latynoamerykańskie odnotowały największe od lat zyski.
pierwszego listopada obchodziliśmy święto zmarłych. W tym roku miliony Polaków odwiedziło groby najbliższych.
Świat. Gwiżdżą na chiński sukces. Dziś po raz pierwszy od masakry studentów na placu Tiananmen prezydent U S A spotka się z przywódcą Chin. Pekin podpisał konwencję O N Z dotyczącą praw człowieka. Wizycie Jiang Zemina towarzyszą gwizdy i demonstracje. Chiński błąd na Tiananmen. Kończący oficjalną wizytę w Stanach Zjednoczonych Jiang Zemin po raz kolejny w tym tygodniu znalazł się w centrum zainteresowania dyplomatów i dziennikarzy całego świata. Przemawiając na, Harvard, na Harvardzie, uniwersytecie będącym prawdziwą twierdzą obrońców praw człowieka, przywódca H R L przyznał, że masakra studentów na placu Tiananmen mogła być błędem.
Polityczne kazania Jankowskiego. Ostatnie kazanie księdza Jankowskiego nie było jego pierwszą wypowiedzią polityczną i antysemicką. Wiosną tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku ksiądz przy, przygotował grób wielkanocny, na którym umieścił nazwy organizacji, które jego zdaniem były z, z, zbrodnicze. Między innymi znalazł się tam y, znany Unia Wolności i Unia Pracy. Później w, w homilii powiedział, że w gwiazdę Dawida jest spisana symbolika swastyki, sierpa i młota.
Koniec z antysemityzmem. Chrześcijanie antysemici obrażają Boga i Kościół, powiedział papież Jan Paweł drugi na zakończenie trzydniowego sympozjum o korzeniach antysemityzmu w tradycji i kulturze chrześcijańskiej. Antysemityzm jest w pełni nieuzasadniony i zasługuje wyłącznie na potępienie. Postawy antyżydowskie są wręcz antychrześcijańskie.
Poselski bazar. To polowanie, mówi tak Nałęcz, Tomasz Nałęcz z Unii Pracy. Wnoszą jak leci, załamuje ręce Aleksandra Małachowska z P S L. Od kilku dni trwa akcja przy, przekrzywająca sprzęt z biur poselskich nowym posłom. Lonte Brigad i ich asystentów krążą po Warszawie.
Elbit próbował przekupić Czechów. Wiosną ubiegłego roku firma Elbit próbowała przekupić czeskiego wiceministra obrony Mirosława Kalouska. Kalousek, działacz Partii Ludowej, czeski P S L, pojechał do Izraela na rozmowy handlowe o kontrakcie na unowocześnienie myśliwca mig dwadzieścia jeden oraz samolotów wsparcia bojowego Aero Wodochody L sto pięćdziesiąt dziewięć. Po powrocie do Czech minister zgłosił się do kontrwywiadu, informując, iż przedstawicielka Elbitu próbowała mu wręczyć łapówkę. Kontrwywiad rozpoczął trwając do dziś śledztwo. Rozmowy z Elbitem zostały zerwane. Przedstawicieli Elbitu wydalono z Czech, a izraelska firma jest spalona na tamtejszym rynku zbrojeniowym. Warszawa. Godzina policyjna dla małolatów. Wczoraj radni z Komisji Bezpieczeństwa Gminy Warszawa Centrum dyskutowali o możliwości wprowadzenia w stolicy tak zwanej godziny ochronnej dla dzieci i młodzieży do osiemnastego roku życia. Od godziny dwudziestej trzeciej do piątej policja miałaby legitymowa- legitymować nieletnich na ulicach.
Z kraju. Sąd nie przerwał procesu. Procent dwudziestu dwóch policjantów oskarżonych o zastrzelenie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku górników Bujka i Manifestu Lipcowego nie rozpocznie się od początku, zdecydował sąd w Katowicach.
Kraj. dwanaście w skali Beauforta. Od czterech lat tu pracuję, a nie widziałem jeszcze takich spustoszeń po wichurze, powiedział Jan Żminko z Państwowej Straży Pożarnej w Gdańsku, nad którym miastem przeszła wczoraj nawałnica. Wiatr wiał z prędkością dochodzącą do stu dwudziestu kilometrów na godzinę. Na morzu szalał sztorm o sile dwunastu stopni w skali Beauforta. Do godziny piętnastej było ponad dwieście powalonych drzew i pourywanych konarów. Wiatr uszkodził ponad dwadzieścia samochodów, zrywał linie energetyczne i kilka dziel-, dzielnic Gdańska i Gdyni pozbawił prądu. Drogi wylotowe z Gdańska były przez kilka godzin zatarasowane. Wiatr zrywał dachy z budynków, rzucał przedmiotami jak zeschłymi liśćmi. Na, par- na zaparkowaną przy ulicy Tkackiej Skodę Felicję spadł ozdobny kamień, kamienny element dachu kamienicy.
Z kraju. Kraków bez wódki. Od nowego roku w krakowskich restauracjach nie będzie mocniejszych alkoholi. Przestanie instalacji kilka sklepów monopolowych. Krakowscy kupcy i restauratorzy protestują przeciw bzdurnej ich zdaniem nowej ustawie alkoholowej. Nie wykupią koncesji na handel wódką.
Warszawa. Zwarci, gotowi, dwutygodniowi. Masy śniegu na ulicach, śliskie jezdnie i kierowcy tkwiący w kilometrowych korkach. Tak może wyglądać Warszawa tej zimy. Zarząd oczyszczania miasta założył, że zima nie będzie ostra i ma pieniądze tylko na piętnaście dni odśnieżania. Meteorolodzy zapowiadają, że czeka nas zima zmienna, z następującymi po sobie ciepłymi i zimnymi okresami. Z O M może wtedy braknąć pieniędzy.
Sport. Legia na remis, Polonia za trzy. Cztery punkty zostały w Warszawie. Polonia bez problemu odparła ostatni w tabeli Raków Częstochowa. Legia wymęczyła remis z L K S-em, ale na swe usprawiedliwienie ma klęskę rywala. To, to już druga w, w ciągu czterech dni zespół, który przejechał jako lider i stracił na Łazienkowskiej prowadzenie w Ekstraklasie.
Kultura. Najnowsza książka Marqueza. W tym tygodniu pojawi się w księgarniach. Raport. Raport z pewnego porwania. Nowa powieść Gabriela Garci Marqueza. Tym razem kolumbijski noblista przedstawia historię grupy dziennikarzy uprowadzonych przez narkotykowy kartel z Medellin. Raport. Czyta się niczym najlepszy thriller.
W dzisiejszym meczu Mazowszanka Wielogórę Mazowszanka pokonała Wielogórę do osiemdziesiąt do sześćdziesięciu czterech. Dziękujemy.
Dobranoc.
Michał Gral.
Dariusz Król.
Dziękujemy, dobranoc.
Do widzenia.
Ba.
Pa, cześć. Nie, trzeba to poprawić. Trzeba poprawić to do widzenia, bo dobranoc, do widzenia.
Głodujących warszawskich anestezjologów trzydziestu dostało zwolnienia lekarskie ze względu na zły stan zdrowia. Głodują już czwartą dobę. W siedmiu katowickich szpitalach, gdzie proces